I witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Div, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Metal Gear Rising Revengeance. Kontynuujemy przygodę <clears throat> Raidena, w której będziemy walczyć z nie lada hardymi przeciwnikami. Wow. Arr. Gdyby nie te latające poczwary, kurde. Okej, to było nie do uniknięcia. Dobra, główkę najpierw ucięliśmy troszeczkę. A teraz się regenerujemy troszeczkę z żyćka. O, coś tu jest. Ja to chcę. Chodź tu, chamie. Leba. No, leżeć. Chamie trzeba. O! Troszeczkę go pokroiłem nie tak, jak trzeba było. Myślałem, że jeszcze... O nie! To było blisko. O! No jak? No, wybroniłem. O nie! Co ty robisz, Raiden? Raiden, głupcze. Ale żeś podskoczył, przyjacielu, latający ty mój... Dziab. O, w tyłek mu wlazłem troszeczkę. O! No, wybroniłem się. O, jest. Marną ocenę za to dostanę. No to... Uhu. Nie wiem, jak to ludzie robią na eskę. Gdzie? Nie! Oj, przed moimi atakami się nie da uciec. Okej. I vice versa z tego, co widzę. Gdzie? Gdzie chciałeś, chamie? Nie ma takiego bicia. Nic z niego nie zostało. Pięknie. Jakoś B dostanę pewnie. A? Uuu, jestem mile zaskoczony. Dobra, coś tutaj mamy. Tu powinno być... O, la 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 la. No tam to już się nie dostanę. A, tam było to. No cóż, trudno. Ale wiecie, przynajmniej wy teraz, że tutaj można... O. Cześć przyjaciel. Co słychać?
Co słychać? Oj, nie trafiło mnie się.
Good, Raiden, very good.
No dzięki, Boris. Wiedziałem, że ty zawsze kumpel jesteś. Zaraz ja powinienem iść tam? A tutaj nic nie ma? Z tego co widzę nie, a muszę aż tam dojść. Wow. Albo i nie. Seriously? Te ptaszory? Dobra, widzę, że sobie poleciał. O! Poczekajmy na niego. Ale mam pomysł. Ale będzie. Ale będzie. No. O, dobrze. Żeś uciekł? W drugą stronę to było twoja ostatnia podróż życia. Mniam, mniam, kurde. Tam widzę dwóch przyjaciół, który jeden patrzy się w jedną stronę, a drugi w drugą.
Cops, what do they do? Some things World Marshal does not appreciate.
You're on the company blacklist.
No niestety, nie miałem najmniejszego pojęcia, jakby to zrobić. O, ma lewą rączkę. Nawet trzeba z tobą powalczyć, wiesz? Bo trzeba... O, dobra, a teraz ciebie. Ale chyba rączki nie udało mi się zdobyć. No szkoda. No jak? Chamie. No nie. Boom! Nie, tak wolę. Jak już tak zrobiłem, to już tak skończę. A ty gdzie uciekasz, przyjacielu złoty? Boom! Oj, nie, myślałem, że już... O, jak go ładnie na trzy kawałeczki pociąłem. Coś tu jeszcze jest? Oj, wybacz przyjacielu, ale nie wiedziałem jak to zrobić. Nie wiedziałem... Może nie...
What? Raiden? No! No! Raiden!
Ale to była głupota. Ale to było idiotyczne. Nawet nie wiem, jak się wobec tego mam zachować. O, to jest skrzynka była. Okej. Am nam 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 nam. Dobra. Jeszcze to otwórzmy sobie w takim razie BP. Nie wiem, może jakoś tak?
Seriously. O, może mogłem troszeczkę mikrofon dmuchać, przepraszam.
But you're supposed to be cops. What do they do?
Some things World Marshal does not appreciate.
You're on the company blacklist. We're here to check you off.
Oh, I see. And on the report, I got caught in the crossfire? Just a random casualty, is that it?
Yeah, pretty much. All
Nie! O, tym razem jeszcze rączkę uciąłem. No co za dranie. Nie wiem, jak to powinien zrobić. Nie, nie mam niebicia. A, zaciacham cię na śmierć. A potem zabiorę kręgosłup. Co wy na to? Mniam. To tutaj da się zlecieć. Jeszcze. A ty dasz radę zlecieć? Trudno stwierdzić. No ile partów? Na 10 partów go pokroiłem. Ciekawe. Ja tak chciałem tutaj wejść, może tutaj dało się, ale głupota. Tutaj niczego nie ma?
You cannot proceed any further via the rooftops. There is a freight railroad underground. The elevator ahead will take you to it.
Dobra, w takim razie z samej góry na sam dół. Otwierać. Chyba jest otwarte. Jak najszybciej zjechać. Z samej góry na sam dół. Windą. Uhu. Dosyć niekonwencjonalnie.
This must be the railroad.
It would appear so, likely part of Denver's old system. This city was a major transport hub in the early years of freight trains. This particular line appears to have been abandoned some time ago. It was originally constructed to transport supplies to an underground factory. But now it seems even the electrical system is no longer functioning.
Yeah, it's pitch black in here.
As a cyborg, I trust this is not a serious concern.
I teraz to jest możliwość przejścia to bez używania swojego trybu ninży. Ale że i tak macie już strasznie ciemno na YouTubie, bo YouTube przyciemna, a ja w miarę wszystko widzę, te granice wszystkich rzeczy, to ja bym mógł to zrobić bez problemu, ale specjalnie dla was.
Trzeba mniej więcej w taki sposób to zrobić. O, trzeba iść tędy, to ja idę tutaj. No i oczywiście nie można używać Ninja Dasha. Okej. A jeszcze mamy przeciwników. Ty Black Crocodillo.
They still have not noticed you. Do not expose yourself.
Zrobię co w mojej mocy, ale niczego nie obiecuję. O, nic nie widzę. Nic nie widzę. Dobra, mam cię. Jump. Tylko oko było widać. Tam pewnie jakoś da się dojść. Tylko jak? Chyba tędy. Chyba tak. No dobra. Może takie coś zostawili? Władze miasta? Przecież to można łatwo przeremontować. Dużo by to kosztów zabrało, no i czasu zajęło. Ale to by ładnie można było no coś przerobić, no. No nie przesadzajmy. Okej. Na dół, mocią panie. Na dół. Dobrze. To szlak! Jak on mnie widział? Jak on mnie dalej widzi? Nie. Nope. Dobra, już wolę nie dostać żadnych obrażeń, aniżeli jakieś. Gdzie chamie? O kurde! Wow, to było bliskie. Tak samo jak to. Uhu! No nie! Zolej mnie, zostaw mnie! Pedał! Przytulać się chcę, no. Gdzie mnie z tymi atakami? Tylko na dwa party? A wolałem już na dwa party, ale żeby przynajmniej było można go pociachać. Homing missiles. No patrzcie państwo. Zaiste inte oj. Czekajcie, ja wiem, że nic nie widzicie, jakieś tylko czerwone kółka. Ale uwierzcie mi, wiem co robię.
Ups, nie trafiłem se. Już się poprawiam. Dalej nie trafiłem. Interesujące. No dobra. Jak nie wtedy, to teraz. Oj, nie mam już żadnych... Tutaj... Dziwne. O, tego już nie trafiłem. Ale żenada. Ale żenada. Dobra, a teraz już wszystko widać. Repair Unit Tool. No, tam mamy kolejnego przyjaciela.
There is a maintenance shaft up ahead. Use it to return to the surface.
Okej, będziemy wracali powoli na górę z powrotem. Okej. Już nas nie widzi dziadyga. Jump! Aż dwie trofki. Silver Black i Black Behind, coś tam, coś tam. Nie zdążyłem przeczytać, chamy mi nie dali. Coś tu jest? RPG Grenade, którego nie chcę brać. Nie widzę potrzeby. Seriously? Jakim cudem? Nie! O ty chamie. O! No, żartujesz chyba. Auć. Ajajajajaj, to nie tak miało wyjść. Nie! Zostaw mnie! O, ale we mnie strzelił. No gdzie? To mnie bije. Dobra, trochę za późno. Próbujesz sobie nie tylko bloka wyrobić, ale i kontrę. O, ale ja to żem ominął. O, ciach po rączkach. O, i po nóżkach. Coś tu jeszcze jest? Nagle z jasnego zrobiło się ciemno. No B tylko. Mogło być gorzej. Powiem tak, mogło być gorzej. A jest całkiem nieźle. Oczywiście jakiś item boxa zgarniemy. No i ten już kawałek już wam oszczędzę. Patrzcie, tu widzicie, pyk. Znaczy ledwie co widzicie. Na górę, gdzie jest światło, patrzcie, jak jasno się zrobiło.
Only way forward is to return to the surface. You will exit into an evacuated commercial district. Security is heavy, but you need not worry about collateral damage when engaging the enemy.
About time. Finally, I can cut loose.
Proceed to the right from the exit. You will find a stairway on your right. Those stairs lead to a shortcut to World Marshal Headquarters. Do not be distracted by the advertisements. You are not here as a tourist.
Sure. I'll just buy a quick souvenir or two for Rose and that'll be it.
Raiden, we must hurry.
Remind me to teach you about sarcasm sometime.
I understand your attempts at humor. I simply do not find them entertaining.
<laughs> Kto nie zna angielskiego, niech żałuje. Seriously. Bo takie teksty tutaj czasami mogą pojechać po Raidenie, szczególnie od naszego przyjaciela pieska. A dobra, przejdźmy jeszcze kawałeczek.
Right. You have almost reached World Marshal Headquarters.
No do mnie strzela. A my, dziady i przebrzydłe. Kto wam pozwolił? No nie no. Pozwolisz, przyjacielu, że ja to zabiorę. To mi się nie podoba, nie, nie, nie. Ten most w ogóle nie, tutaj nie powinien być. Szlag by was, kurde, ilu was jest? Więcej was matka nie miała? No gdzie? Dobra, zajmijmy się najpierw może tym przyjacielem. Szlag. Dobra, wracamy. Dobra, starczy. Dobra, coś tam mu zniszczyliśmy. Auć. Czasami mnie ta kamera irytuje. I jeszcze raz. Teraz starczy? Gdzie tam ten duży przyjaciel, tak by the way, się podział? O! Na 194 kawałeczki. Jak dla mnie bomba. Ktoś jeszcze? Coś jeszcze? O! B? C. O Jezus Maria, ale porażka.
Avoid, a tak? Dobra, to będę avoid. Będę się starał. No to w takim razie będziemy avoid w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić o magicznej łapce, żebyście pokazali, czy wam się podoba, czy też nie, o magicznym komentarzu, żebyście zostawili ślad po sobie oraz o magicznej subskrypcji, dzięki której wy jesteście na bieżąco z filmami, a ja dostaję bonus do motywacji, taki istny bonus. Tymczasem trzymajcie się i cześć!